Cześć! Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o nowym produkcie z serii Avenger. Aby ta seria była kompletna, nie może zabraknąć w niej również kołowrotków. Oto kołowrotki Prologic Avenger. Seria kołowrotków Avenger to dwie linie. Pierwsza z nich to kołowrotki Avenger X D, czyli z angielskiego kołowrotki do bardzo dalekich rzutów. Druga odmiana to kołowrotki B F, czyli bait feeder, kołowrotki z wolnym biegiem szpuli. A teraz przejdźmy do drugiej linii serii kołowrotków Avenger, czyli modelu B F bait feeder z wolnym biegiem szpuli. Oczywiście, jak w wypadku modelu rzutowego, tutaj również korpus i rotor wykonane są z materiału G R C. Znajdziemy tutaj składaną korbkę z drewnianym uchwytem. A teraz to, co oczywiście najbardziej wyróżnia ten model, czyli mechanika. Przekładnia Torque Shift jeden jest wyposażona w koło oscylacyjne posuwu szpuli, które jest trwale przymocowane do korpusu kołowrotka. Jest to system F G C. System ten zapewnia bardzo płynną pracę posuwu szpuli. Dodatkowym układem, który oczywiście jest standardowy w wypadku kołowrotku z wolnym biegiem szpuli, jest ten sam system. My nazwaliśmy go systemem Bite and Fight. Dodatkowo zastosowanie hamulca tak zwanego szybkiego pod szpulą daje nam wybór. Mając kołowrotek z wolnym biegiem szpuli, możemy nim łowić zarówno korzystając z tego wolnego biegu szpuli, albo korzystając z dobrodziejstwa hamulca przedniego. Znajdziemy tu również system Dynamic Line Management. Kołowrotki Prologic Avenger Bait Feeder są dostępne w rozmiarach trzy, cztery, pięć i sześć tysięcy, czyli mamy szeroką możliwość wyboru zarówno kołowrotków do karpiowania, jak i także dla miłośników metody feeder. Dajemy Wam pięcioletni okres gwarancyjny na kołowrotki Prologic Avenger.